Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. A ja mam dzisiaj zaszczyt i przyjemność gościć pana marszałka Bogdana Dyjuka z obecnie rządzącej ekipy województwem i rozmawiać będziemy na temat bonu turystycznego i turystyki, czyli czymś, czym się, znaczy pan marszałek się bardzo dobrze zna, bo augustowianin, a to przecież miejscowość turystyczna.
Dzień dobry, dziękuję za to powitanie i za takie uhonorowanie znajomości tematu turystyka. No, zajmuję się nawet z racji, tak jak pan wspomniał, miejsca zamieszkania. Trudno być wyalienowanym z tego obszaru gospodarczego, bo turystyka jest elementem gospodarki i o tym musimy pamiętać. Turystyka, która na przestrzeni tych ostatnich dekad, po, mówmy o okresie od dziewięćdziesiątego roku, po przemianach gospodarczych, przeżywała swoje wzloty i upadki. Różne były tego przyczyny. Często w dyskusjach obecnych odwołuję się do roku, do grudnia dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy podczas otwarcia jednych z targów turystycznych w Warszawie ówczesny minister zajmujący się sprawami turystyki w rządzie, oceniając stan rozwoju turystyki w dwa tysiące dziewiętnastym roku, mówił o perspektywie. Jaka jest nadzieja na dwudziesty rok, jakie działania należy podejmować. I cóż się stało? Wystarczyły dwa miesiące, zaczęła się globalna pandemia. Niedawno obchodziliśmy niesławną piątą rocznicę wprowadzenia stanu epidemiologicznego w Polsce i wszystkie działania, nie tylko w turystyce, ale w wielu, wielu obszarach gospodarczych, gdzie planowany był tenże wzrost, trzeba było zmienić, trzeba było wprowadzać nieraz drastyczne z jednej strony no, środki związane z ograniczeniem tragicznego wpływu pandemii na funkcjonowanie społeczności, funkcjonowanie nas wszystkich. I turystyka drastycznie spadła. Turystyka praktycznie nie istniała w pierwszym roku, w drugim roku. Później zaczęły pojawiać się jakby perspektywy tej odbudowy, tej chęci nas wszystkich do skorzystania z urlopu, do wyjazdów krótszych, dłuższych, krajowych, zagranicznych, wraz z otwieraniem się kolejnych linii na połączenia z ośrodkami turystycznymi w Europie, na świecie. I Gdzieś spadła do poziomu około czterech procent, nawet poniżej czterech procent. Wobec tego przystąpiono do działań na rzecz odbudowy, powrócenia do tego udziału tak znacznego jak na, na polskie warunki e, turystyki w P K B w gospodarce. E, I znowu tąpnięcie, szczególnie w naszym regionie, e, mianowicie sytuacja na granicy, mówimy polsko-białoruskiej, a tak na dobrą sprawę należy mówić podlasko-białoruskiej.
Polsko, pol, polsko, białoruski.
I znowuż nasze plany rozwoju, działania, znowu trzeba było weryfikować i szukać rozwiązań, które funkcjonowały w szerszym wymiarze lub nie funkcjonowały.
Mówi pan o bonie turystycznym.
O bonie turystycznym, które ma pobudzić, bo sama działalność promocyjna, samo pokazywanie naszego regionu jako miejsca atrakcyjnego turystycznie, jako obszaru, gdzie środowisko w wielu terenach cennych, jakby interesujące turystycznie jest czyste, jest zachowane w prawie nieskażonej postaci, woda, lasy. Jednakże okazuje się, że to za mało. Należy jednak wprowadzać nowe działania.
Panie marszałku, ja ostatnio rozmawiałem z osobami z branży turystycznej przy okazji wizyty pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz, ale nie tylko. I oni wspominali o kilku rzeczach. O tym, że w ich przypadku ten spadek odwiedzin turystów jest dużo większy niż pokazuje to GUS. Twierdzą, że wynika to z porównywania do czasu, kiedy była zamknięta część województwa, więc to nie jest jakby, to był też kryzys. Mówią, że odwołują się, odwołujemy się do danych związanych z okresu po pandemii, kiedy też ta turystyka dopiero zaczynała ruszać i wskazują, że te dane są mocno zafałszowane. Ich zdaniem kryzys jest znacznie głębszy. Oni twierdzą, że już wykorzystali w dużym stopniu swoje zasoby. Promocja niewiele daje, ponieważ kiedy przyjeżdżają ludzie, dostają es em esy z informacją, es em esy, które wysyłane są przez yy, rząd, chyba przez organizacje rządowe, że należy uważać, bo może być tu niebezpiecznie, bo rzeczywiście wojska jest bardzo dużo i czasami pojawiają się też nie, osoby, które nielegalnie przekraczają granice. I idzie to w dużej kontrze do tej informacji zapewnień, że Podlasie jest bezpieczne. Więc mówią, że jest z tym duży problem i należałoby w jakiś sposób wesprzeć turystów, ściągnąć tu jakoś w jakiś sposób turystów. Sama promocja może być za mała. Tak uważają oni. Ja nie jestem ekspertem od turystyki, mieszkam w Białymstoku, co najwyżej jestem turystą. Natomiast wierzę jakby w to, co, co mówią, bo są to ludzie, którzy no, żyją z tego.
Czy to rozwiązanie, które... Mógłby pan powiedzieć o tym rozwiązaniu? Najpierw porozmawiajmy może o tym rozwiązaniu, które przyjęliście teraz jako zarząd województwa, a potem chciałbym, żebyśmy porozmawiali o, o, jak, trochę o szczegółach, bo o tych szczegółach to coś tam słyszymy, ale niewiele.
To może za chwilę, ale to jedno zdanie odnośnie tych danych. Faktycznie, jak otrzymałem niedawno na prośbę z Ministerstwa Sportu i Turystyki dane gusowskie na temat ilości odwiedzin w naszym regionie w miesiącach tych jesiennych, tak od, od lipca do, do późnej jesieni ubiegłego roku, to te dane, nawet ja ich nie wykorzystuję, bo one, tak jak pan po- powiedział, one praktycznie nie oddają, nie dają informacji, nie mówimy o pełnej, ale nie dają informacji o faktycznie wizytach turystycznych. Okazuje się, że największa liczba turystów według tych danych gusowskich przyjechała do Białegostoku. Z, kilkakrotnie więcej niż w miejsca interesu- ciekawe turystycznie, e, oczywiście nie wspominając o Augustowie. E, I trzeba by było dokładnie przeanalizować na podstawie może danych telemetrycznych, a więc e, kto faktycznie był w celach turystycznych, a kto w celach wyłącznie służbowych i tutaj korzystał z noclegu w Białymstoku. A więc trudno opierać się o takie twarde, twarde dane. My w ubiegłym roku, to co pan poruszył, jak usłyszeliśmy, sam otrzymywałem te komunikaty, szczególnie w języku angielskim, były zatrważające i, i wielu gestorów sektora turystycznego zwracało nam uwagę. Sami podjęliśmy jako zarząd województwa interwencję w Ministerstwie Sportu i Turystyki, żeby oni jako odpowiedzialni za ten obszar doprowadzili do ograniczenia tych es em esów przekazywanych przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, adresowanych do wszystkich, i do mieszkańców, i do przyjezdnych, bo to odstraszało i w sposób, w sposób ewidentny. To udało się, ale <clears throat> szkody były już poczynione. Później zgłaszaliśmy także ideę bonu dla regionu jako e, takiego antidotum, które może nie zaspokoi zainteresowanie wszystkich chętnych do odwiedzenia regionu, ale będzie takim sygnałem, że wspieramy nasz sektor turystyczny, podejmujemy działanie, aby zachęcić, zachęcić mieszkańców innych terenów innych regionów naszego kraju do przyjazdu do województwa podlaskiego. No różnie z tym się działo i dopiero jesienią przy pracach nad budżetem województwa na dwa tysiące dwudziestym piątym roku myślę, że jednoznacznie akceptowalna wspólna inicjatywa i tutaj nie patrząc na to, czy ktoś jest z jednego ugrupowania politycznego, ktoś jest z centrowego, a ktoś jest z, z prawej strony, wszyscy to zaakceptowaliśmy, jednocześnie podejmując wysiłek dotyczący zwiększenia środków samorządowych. Bo tak jak mówiłem, rząd wprowadził strefę buforową w Puszczy Białowieskiej, a więc rząd powinien chociaż w części przyczynić się do e, wsparcia naszych samorządu regionalnego działań wspierających e, ten sektor poprzez właśnie e, różne formy e, nawet wsparcia finansowego turystów, mieszkańców innych e, regionów. Wdrożyliśmy bon. W budżecie województwa znalazły się niewielkie pieniądze. W tej chwili mamy dwa miliony złotych. Wkrótce rozpoczynamy nabór obiektów noclegowych zainteresowanych w udziale, udziałem w tym programie, bo są to pieniądze publiczne, a więc nie możemy po prostu na zasadzie kto chce, to niech się zgłasza, otrzyma. To wówczas pojawiłoby się, no to od kogo? Od mhm. województwa? To przyjdą do nas, do kasy województwa podlaskiego po pieniądze, do hotelu, do innego miejsca, więc musieliśmy poświęcić trochę czasu na przygotowanie zasad, przygotowanie naszej strony internetowej dedykowanej wyłącznie Podlaskiemu Bonowi Turystycznemu Gościnne Podlaskie, bo taka rozszerzona, ale wspólna nazwa tegoż bonu turystycznego jest.
Tak.
Ogłaszamy konkurs dla branży noclegowej, żeby się zgłaszała i poprzez stronę internetową w obiegu elektronicznym wszyscy zainteresowani po akceptacji obiektu, jeżeli chodzi o rezerwację noclegu i wykorzystaniu, otrzymają obniżoną wartość zapłaty za nocleg. Podzieliliśmy obiekty noclegowe lub miejsca do przenocowania na trzy kategorie. Pierwsza kategoria to są tereny pola namiotowe, tereny kamperowe, to są schroniska młodzieżowe, gospodarstwa agroturystyczne. Druga to są już pensjonaty, hotele jedno-, dwugwiazdkowe i trzecia hotele trzy i wyżej gwiazdkowe, czyli cztero, no i pięcio, bo mamy ta, takie również w regionie.
Mamy takie.
I warunek następny, co najmniej dwie doby. Czasami spotykałem się z pytaniem, no dobrze, a dlaczego dla innych gestorów, dlaczego wyłącznie baza noclegowa? Z jednej strony jakby to jest prosta odpowiedź, jaka się nasuwa, że jak wszędzie sami, jak gdzieś jeździmy, jeżeli korzystamy z bazy noclegowej, wyjeżdżając turystycznie czy nawet służbowo, to przy tej okazji gdzieś jeszcze idziemy w miejsca ciekawe, turystyczne, miejsca kulturalne, muzea, czy kup- idziemy i kupujemy bilety. Jeżeli jesteśmy w jakimś ciekawym miejscu, kupujemy po raz pierwszy kupujemy pamiątki z tegoż miejsca, inne jakieś produkty. A więc to jest tak, że to miejsce noclegowe rozpoczyna ten łańcuch zakupowy, łańcuch potrzeb przybyszów. A więc, że to jakby jeden taki najważniejszy jakby element, bo na tym korzystają wówczas wszyscy. Z drugiej strony, jak zidentyfikować na przykład przewodników turystycznych, czy wyłącznie ci, co są w P T T K u, ale mogą przecież przewodnicy prowadzić własną działalność gospodarczą, indywidualną. Tutaj wierzymy, że jak grupa przyjedzie, czy jeżeli będą mieli oferty, obiekty noclegowe, które zostaną udostępnione gościom, to będzie możliwość wówczas skorzystania z tej, z tegoż przewodnika na danym terenie i zapłacenia już jemu bezpośrednio. I, i to jakby spowodowało, że <clears throat> oparliśmy się wyłącznie o bazę noclegową. Chcemy przeprowadzić i to zaczynamy, bon turystyczny zaczynamy od okresu wielkanocnego do grudnia. I tak jak mówiłem, branża noclegowa będzie samorządowi, tu będzie Podlaskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, której samorząd województwa podlaskiego zlecił realizację tego projektu, będzie wystawiała faktury, a P R O T będzie je opłacał. Stąd też ta kwestia sformalizowania. No niestety jest ona konieczna, bo tak jak już mówiłem, to są pieniądze publiczne.
Panie marszałku, pomysł niewątpliwie dobry, on jest troszeczkę jakby wzorowany na rozwiązania, które się sprawdziły i chwała za to, że korzystacie z czegoś, co się sprawdziło. Natomiast pytanie, pytania mam dwa w związku z tym właśnie bonem. Pierwsza kwestia to kwestia skali. Jeżeli dobrze liczę, to w przypadku tej kwoty dwóch milionów będziemy mieli w najlepszym razie do czynienia z siedmioma, ośmioma tysiącami przy założeniu, że tych najtańszych wizyt będzie więcej, bo tak przeważnie statystycznie to wynika.
Tak.
Skala wizyt turystów, którzy no, rezerwowali noclegi, to było kilkaset tysięcy, jeżeli w skali roku w terenie, na terenie całego województwa podlaskiego. Czy Pana zdaniem przy takiej dysproporcji kilku tysięcy do kilkuset tysięcy to będzie taki rodzaj pomocy, który faktycznie będzie wesprze, będzie realnym wsparciem? Czy to jest bardziej pilotaż, czy to jest bardziej jakby kwestia impulsu, bo to, to mimo wszystko jednak będzie trochę kroplówka.
Będzie kroplówka, ale to, co pan jako drugą możliwość, to jest impuls. To będzie wsparcie dla tych, którzy skorzystają. Dla tych będzie wsparcie. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zadośćuczynić zainteresowaniu, określmy nawet stu tysiącom chętnych do przyjazdu do regionu podlaskiego. Natomiast my zaczynamy. Tak jak wspominałem, tworzymy od podstaw nasz system. Bon turystyczny, który realizował rząd od dwa tysiące dwudziestego, dwudziestego pierwszego roku o wartości około czterech miliardów złotych, on także ewoluował.
Mhm.
W pierwszym okresie i w drugim okazywało się, że wykorzystanie jego nie było adekwatne do ilości pieniędzy, które były w tym funduszu. Stąd rozciągano możliwości realizacji bonu turystycznego na siłownie, obiekty kulturalne, baseny, już później, aby pieniądze weszły na ten rynek do sektora szeroko rozumianej turystyki i rekreacji.
Mhm. Może.
I, i to jest dobre, że na tyle było to elastyczne, że była możliwość. My y, działamy, mając oczywiście z tyłu głowy tą ideę, ale staramy się w oparciu o nasze własne jakby zasoby. E, pod realizatora. Tam realizatorem był ZUS, a więc przy ich i mocach jakby przerobowych, ale w postaci ilości pracowników zatrudnionych, systemach informatycznych wykorzystywanych do realizacji bonu są nieporównywalnie większe, olbrzymie wręcz do, do naszych zasobów. My chcemy to zrobić e, będąc e, do, i z jednej strony jako pilotaż traktując, ale z drugiej my jesteśmy w tej mierze jako region innowacyjny. Nikt w Polsce regionalnego bonu nie realizuje.
Prawda.
Natomiast jak poszedł sygnał już w styczniu, że województwo podlaskie będzie realizowało nasz regionalny samorządowy bon turystyczny, to już kilka województw się kontaktowało. A czy już macie zasady określone? A skąd pieniądze? A następne już takie realizacyjne pytania.
I to jest ten również dodatkowa, ta wartość dodana, a więc promocja naszego regionu.
Okej, to czyli to rozumiem, że ten program, te dwa miliony, które w tej chwili wchodzą na rynek, to nie jest ostatnia, ostatnie słowo samorządu, jeżeli chodzi o wsparcie branży. Możecie, traktujecie to jako pilotaż i możecie, można liczyć, że jeżeli kłopoty branży będą w dalszym ciągu tak duże jak teraz, to planujecie kolejne kroki podobne.
Kolejne, tak samo jak jeszcze nie zakończyliśmy starań o pozyskanie środków z centrali.
No właśnie, i o to chciałem zapytać. Jak to wygląda? Bo przecież w tej chwili y, wydaje się, że y, macie takie same przełożenia jak poprzednia ekipa, do, bo to jest ta, ten, ta sama koalicja, ta sama grupa polityczna, a y, akurat w tej sprawie tutaj y, takiego przełożenia nie ma.
Znaczy to nawet nie tyle o przełożenie, tylko musimy pamiętać, że jako region znaleźliśmy się trochę w sytuacji związanej z tym, że we wrześniu ubiegłego roku Dolny Śląsk i te regiony okoliczne, opolskie, lubuskie, nawiedziła powódź. Stały się rzeczy tragiczne, widzieliśmy obrazy, wielu z, z nas, mieszkańców województwa, jeździło z pomocą, także my jako samorząd województwa wsparliśmy gminy na, na najbardziej pilne potrzeby, które te, te gminy miały. I znaleźliśmy w sytuacji troszkę niekomfortowej z naszą ideą. Wiadomo, że wsparcie dla Dolnego Śląska musi iść ogromne ze względu na zniszczenia infrastruktury publicznej, drogowej, także zniszczenia domów mieszkańców terenów ogarniętych powodzią. W naszej sytuacji to była kwestia, że być może to będzie krótkookresowy czas, nie będzie to długie, ta sytuacja na granicy i że ten ruch turystyczny odbuduje się. Działamy wspólnie, podejmujemy wspólne działania i no nie chcę powiedzieć, żeby później pan mnie nie rozliczył, że podczas tej rozmowy pan powiedział, że na pewno dostaniemy pieniądze. Ale mogę powiedzieć po ostatnich rozmowach w Warszawie, że jestem dobrej myśli, jeżeli chodzi o pozyskanie funduszy rządowych na wsparcie idei bonu turystycznego.
Panie marszałku, wydaje mi się, że niezależnie od barw politycznych wszyscy będą trzymali kciuki za to, żeby się panu powiodło, bo to jest bardzo istotna i ważna sprawa. Natomiast ja mam jeszcze ostatnie pytanie, jakby takie podsumowujące. Czy pan jest zdania albo jest przekonany, że uda się, nawet gdyby z przyczyny, z powodu, jakichś powodów centrala nie sypnęła nam tych pieniędzy, mogą być różne przyczyny, to będziecie próbowali go, próbowali ten bon turystyczny w tej wersji, która teraz jest, kontynuować chociażby w skali regionalnej.
Panie redaktorze, jako region, jako samorząd, my rozpoczęliśmy przed dwoma laty już wsparcie sektora turystycznego, organizując jakby dwa w jednym, przyjemne z pożytecznym, organizując i realizując projekt Poznajemy Podlaskie, czyli program wycieczek uczniów szkół podstawowych do miejsc atrakcyjnych turystycznych, ponieważ, tak jak sam wielokrotnie mówiłem, czasami uczniowie wiedzą więcej o zabytkach basenu Morza Śródziemnego antycznych niż tych, które są nieopodal miejsca zamieszkania, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt kilometrów.
Opodal.
I zaczęliśmy też jako element wsparcia przedsiębiorców z branży turystycznej naszego regionu. Rokrocznie po tych dwóch edycjach już możemy powiedzieć, że zainteresowanie przerosło nasze oczekiwania i my nie dyskutujemy o zawieszeniu projektu, tylko realizujemy w tym roku kolejną edycję. W tym roku dorzucamy jeszcze też jako pilotaż taką ideę wspólnie z P K S Nowa organizacji dwóch tras autobusowych, na razie startujących z dworca w Białymstoku, po naszym tu najbliższym obszarze wokół Białegostoku, a więc od Tykocin, Choroszcz, wycieczka krajoznawcza z drugiej strony Supraśl.
Czyli to będzie taka wycieczka, wycieczka krajoznawcza.
A więc zainteresowani będą mogli skorzystać z tychże autobusów, żeby dojechać i zwiedzić miejsca atrakcyjne, turystyczne. I traktujemy to jako pilotaż, mając nadzieję, że to zaskoczy i w przyszłym roku znajdziemy jeszcze trzecią trasę, o której już mówiliśmy, ale na razie, żeby nie przedobrzyć, bo czasami nadmiar jest najmniej pożądanym czasem. Tak samo i z bonem. Sądzę, że jeżeli nam się udać, uda w tym roku przeprowadzić realizację tego bonu bez większych problemów, bo i nawet wielkie firmy czasami mają problemy techniczne, zawieszają się aplikacje, programy. Mam nadzieję, że nas to nie spotka. Uda się to zrealizować, to będziemy mieli mocny argument na kolejny rok i kolejne lata w dyskusji z rządem, jeżeli chodzi o wsparcie sektora turystycznego, że my jako region potrafiliśmy zrobić, nie wsparliście nas poprzednio, to tym razem w dwójnasób musicie wspomóc.
To, trzym, to trzymam kciuki wobec tego za te starania, a ja powiem, nie wiem, czy pan marszałek wie o tym, ale jak, jeśli nie, to się pochwalę, bo rzadko się zdarza. Słuszną rzeczą jest chwalić się same, samemu sobie, jeśli inni nas tak nie chwalą, że pomysł właśnie Gościnne Podlasie i bon turystyczny pierwszy raz padł tutaj w tym studiu. Rzuciliśmy ten pomysł, potem go podchwycili politycy i niezmiernie się cieszę, że ten pomysł został zrealizowany, nieważne w jakiej wersji i nieważne na jaką skalę. Ważne, że on generalnie jest. To oznacza, że można się w wielu sprawach pogodzić mimo różnego rodzaju sporów, różnic i, i dyskusji. I moje słowa y, podziękowania chyba bardziej, bo y, to bardziej tutaj skorzysta branża turystyczna niż my, więc raz jeszcze y, słowa, słowa uznania i podziękowania. A ja będę pilnie się przyglądał. Mam nadzieję, że z panem marszałkiem będzie okazja jeszcze się spotkać i popytać właśnie o te kwestie związane z y, branżą turystyczną, bo ze względu na długość programu, dobrze nam się rozmawiało, to niestety nie udało się nam zadać wszystkich pytań. Ja, proszę Państwa, bardzo dziękuję. Moim gościem w rozmowie bardzo politycznej był, był pra prawdziwy polityk,
Samorządowiec.
samorządowiec Polskiego Stronnictwa Ludowego, wicemarszałek Mar Bogdan Dyjuk.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję i gratuluję. Istotne i ważne jest to, że tak samo jak pomysł Poznajemy Podlaskie, mówiąc szczerze, strona druga podchwyciła, bo zaproponowałem ideę tych wycieczek, tak samo tutaj.
Tak.
Są rzeczy, które nas dzielą pod względem społecznym, ale są rzeczy, które łączą. Gospodarka nie ma barw politycznych. Realizacja wielu inicjatyw społecznych nie ma barw, bo każdy z nas jeździ po drogach, każdy z nas korzysta z pomocy publicznej, na przykład poprzez szpitale czy inne instytucje i wobec tego są rzeczy, które, nad którymi powinniśmy normalnie, o których normalnie rozmawiać, nie patrząc na to, kto jaką legitymację ma.
Także ja się bardzo cieszę, że pomysł został podchwycony. My jako redakcja staramy się nie angażować w tematy polityczne, chociaż czasami my mamy krytyczny pogląd na różne sprawy. Proszę Państwa, proszę Państwa, dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.
Naturalne. Dziękuję bardzo.